Cześć, nazywam się Wiśniewski Michał i parę dobrych, ładnych lat temu skończyłem liceum ogólnokształcące w Kołaczycach. Od zawsze wspominam genialną atmosferę, bardzo, bardzo luźny klimat w szkole, każdy każdego znał. I przede wszystkim pomoc w rozwijaniu swoich zainteresowań, pasji, wsparcie ogólne nauczycieli. Kto wie, kim obecnie bym był, gdybym wybrał inną szkołę. A obecnie jestem artystą scenicznym, wokalistą, muzykiem, kompozytorem. Jeszcze za czasów gimnazjum, później liceum założyłem swoje pierwsze zespoły muzyczne, też inne projekty, z którymi udało mi się zagrać kilkadziesiąt koncertów, również wydać, uwaga, płytę. Tak więc z tego jestem bardzo zadowolony. A już niedługo, mam taką nadzieję, wydam swoją pierwszą autorską, już typowo moją płytę. Poza tym, jak widać z tyłu, jestem również nauczycielem muzyki w szkole muzycznej. I dzięki nauczycielom z Kołaczyc nauczyłem się, jak podejść do ucznia, jak go zachęcić, jak spowodować, aby wzrosły w nim różne pasje, różne, różne zainteresowania. To również nauczyłem się w Kołaczycach, właśnie w liceum. Wszystkich zainteresowanych zachęcam do zapisania się do dalszej edukacji właśnie w LO w Kołaczycach. Pozdrawiam serdecznie.